Mm, do da, da, ba, da, do da, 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 do, do.
Chciałam pokazać, w jaki sposób przygotować czekoladę. Bierzemy 150 ml zimnego mleka, przelewamy sobie do jakiegoś naczynka. Potrzeba nam będzie 30 gramów naszej czekolady. Mamy tutaj czekolady <clears throat> smakowe. My przygotujemy dzisiaj naszą czekoladkę z czekolady naturalnej. Ważymy jej 30 mg. Ja tutaj mam już specjalną miarkę i wiem, że ona ma 20 mg, więc biorę półtorej miarki. Mieszam dokładnie, żeby wyszła z tego gładka masa i zaraz przejdę do podgrzewania. I już mamy podgrzaną czekoladkę i oto jest gotowa do podania. W warunkach domowych możemy ją podgrzać oczywiście sobie na gazie lub na jakimkolwiek źródle ognia. I tak wygląda nasza czekoladka. Podajemy ją również w wersji mrożonej i ja zaraz pokażę, jak ona się prezentuje w wersji mrożonej. Tutaj mamy czekoladę w wersji mrożonej. Podajemy ją w takich wysokich szklaneczkach. I do tego bita śmietanka.
Από την πόρτα μου σαν βγω δεν υπάρχει κανείς που να μην τον αγαπώ.
Tak to wygląda i zapraszamy Państwa.